Ja wracamy w poniedziałek i zaczynamy walkę z czujnikiem poziomu oleju w Fiacie Ducato 2.3 diesel. Jak ostatnio widzieliście, wyciągnąłem już półośkę. Półośka jest wyciągnięta. Nadal nie ma za dużo miejsca. On jest w tym miejscu. Ten czerwony kabelek. Czyli co, bierzemy, wyciągamy katalizator DPF-u. Wyciągamy tą puszeczkę. Przewody, wszystko. I ciężko, nie zobaczycie go, ale on jest tam głęboko, niestety. Dobra, bierzemy się za wykręcanie, wyciągamy katalizator DPF-u, wyciągamy tą puszeczkę, on jest za tą puszeczką i spróbujemy w ten czas go wyciągnąć. Będę wam pokazywał, co robię, jak robię. O, jak widzicie, według autodaty bodajże trzeba też sanki ściągnąć, ale tego już nie będę robił, bo to już jest za dużo. Zrobię tylko tyle, ile potrzeba, bo mi się nie chce. Myślałem też, żeby rozebrać alternator, ale według mnie nadal on jest schowany za tym katalizatorem DPF-u, więc na razie go zostawię. Jeżeli go trzeba będzie wyciągnąć, to go wyciągnę, ale według mnie dobierzemy się z tej strony, to będzie git. Zacząłem sobie od odkręcenia tej rury. O, w ten właśnie sposób. Zabierzemy ją zaraz na bok. Tutaj wyciągniemy sobie z tego uchwytu i bierzemy się powoli za wyciąganie tego pięknego DPF-u od dołu. Mam nadzieję, że przejdzie tutaj powyżej sanek. Nie ma tutaj też za dużo miejsca, ale wydaje mi się, że przejdzie. Dobra, będziemy działać. I tak jak powiedziałem wcześniej, będziemy krok po kroku robić. Tak jak mówię, robię to pierwszy raz, nie robiłem jeszcze tego czujniczka, ale dam radę. Nie pierwszy, nie ostatni taki czujniczek. Cały wydech już wyjechał. Teraz bierzemy się za wyciągnięcie tego DPF-a. Więc jedna śruba od uchwytu. O, jest w tym miejscu, właśnie tutaj. A druga jest po drugiej stronie. Teraz jej wam nie pokażę. Co, odkręcamy te dwie śruby od uchwytu DPF-u. Postaramy się go wyciągnąć tędy. Wszystkie czujniczki musicie porozpinać. Ja z czujniczkami robię tak, że nie odkręcam je od DPF-u, tylko wyciągam je z wtyczki. Czyli tak jak różne sondy, różne ciśnienia i tak dalej. To wyciągam z wtyczek, nie z DPF-u, bo bardzo ciężko jest na samochodzie to zrobić, a jeżeli wyciągniecie sobie i w razie czego je chcecie odkręcić, to nie ma problemu, jest wygodniej.
Teraz mamy auto obniżone i bierzemy się od góry troszeczkę, bo musimy odkręcić od turbiny ten DPF. A więc tak, odpinamy wszystkie sobie czujniczki. Ja znalazłem sobie najlepszy sposób na... Niektóre kostki są identyczne, a więc, żeby się nie pomylić, robię sobie kropeczkę i kropeczkę, czy tam jak wolicie, kreseczkę, nieważne. I w ten czas wiemy, że na pewno to i to razem pasuje, bo już tak kiedyś miałem, że rozpiałem, były identyczne kostki i mówię, która do której idzie. A więc tak, teraz sobie daję sobie znaczki jakieś, odpinam, później ta jest identyczna, odpinam, tu sobie dam dwójeczkę, dwie kropeczki, dwie kropeczki i bezproblemowo w ten czas jest. A ona się znajduje tam z tyłu, turbinka i DPF. No i co? Będziemy się starać to rozpinać, powoli działać. Nie wiem, czy przodu trochę nie będę musiał zdjąć, żeby mi było wygodniej, ale na razie zostawię. Tutaj o, rureczka jest, wisi sobie, to nie ja, tak już było. Dobra, działamy dalej. I zobaczcie na to. Saneczki prawie opuszczone całkiem. Nie będziemy rozpinać rureczek. No ale niestety do tych dwóch śrubeczek od DPF-u, a tam te dwie śrubeczki, widać? Uchwyt od DPF-u. Za Chiny nie idzie do nich dojść. A więc tak, i DPF też nie wyjdzie, jak są sanki na górze. Teraz tak, odkręcę te trzynastki, dwie trzynastki od uchwytu, wyciągnę DPF i dopiero będzie więcej miejsca, żeby wyciągnąć ten czujnik poziomu oleju. Co za cały dzień roboty, żeby wymienić, że tak powiem brzydko, czujnik poziomu oleju. No to jest masakra. Sorry, ale to jest masakra. DPF-ik wyjęty po długiej walce. Zobaczcie, ile on ma przewodów, kosteczek. Po prostu masakra. Już jestem zmęczony tą pracą. <laughs> Tak to wygląda z tej strony. Teraz turbinkę już łatwo by było wymienić. A czujniczek jest tutaj, już jest rozpięty. I on idzie tu. O, tutaj ci pokazuję palcem. W tym miejscu. Ale żeby czujniczek wyciągnąć, to nie jest tak prosto. Bo teraz trzeba tą chłodniczkę odkręcić. A żeby odkręcić tą rurkę, jest następna rurka u góry. Zaraz nad śrubą. O, Muszę tą chłodniczkę troszeczkę odsunąć, żeby ten czujnik włożyć, wyciągnąć i włożyć, bo on jest długi, on nie wyjdzie tutaj, bo akurat jest na rurze. Dobra, walczymy dalej. Już w takim punkcie jesteśmy, to i dokończymy to, ale wyciągnąć ten kolektor wydechowy to tragedia też. Pordzewiałe jak... Dobra. Po małej walce udało się wyciągnąć ten czujnik tej chłodniczki. Nie trzeba wyciągać, tylko ją sobie poluźnijcie, wyciągnijcie tu z bloku tą rurkę i ona akurat wychodzi tutaj z tej strony. Czyli nie trzeba jej całkiem rozpinać, wyciągać, tylko wychodzi. Tak bardzo ciężko, ale wychodzi. Mówię, wyciągłem, udało się. Teraz co, wkładam nowy ten czujnik i wszystko od początku. Robota na dosłownie 6-8 godzin. A jak nie lepiej. Heja, heja, mamy kolejny dzień walki z czujnikiem poziomu oleju w Fiacie Ducato. Więc o, teraz włożony jest już DPF. Tak to się prezentuje. DPF jest mocowany jedna i z drugiej strony jest druga. Zrobimy to. A jak sobie zrobiłem te wszystkie czujniczki, żeby je tam od góry ładnie przełożyć, wziąłem sobie kawałek drutu, pokleiłem i wysłałem do góry. Zostały mi jeszcze tak DPF, wszystkie czujniczki. Później przekładnię kierowniczą wsadzić w tą dziurkę, ładnie wszystko przymocować. No i jedziemy powoli do przodu. Kostka została sprawdzona od tego czujnika poziomu oleju. Tam było napięcie i wszystko działa, nie było żadnego problemu z tą kostką. Składamy i zobaczymy.